Czy coś można z botem zrobić? O, a to może były jakieś emotki. O, bot potraktował to jako emotki. Jonatsu albo Jonatsu. Dobry wieczór. Od razu weselszy Sylwester się stał. A no to ja też staję się weselszy. Jeżeli dzięki naszym tutaj live'om i Sylwester może stać się fajniejszy, no to miło to słyszeć. No to coś wymyślimy, żeby było miło tutaj. Chociaż na jakieś takie specjalniejsze spotkanie, specjalniejsze? Dziwnie to brzmi, ale załóżmy, że chyba poprawnie. Może tak ulepszymy sobie broń na dalsze akcje. A, tego nie ulepszymy. Świetnie, świetnie, świetnie. Fajnie. Po ilu drinkach? No i właśnie, ilu drinkach? No niestety, właśnie z racji leków to za bardzo, za bardzo nie mogę też pić. Więc dzisiaj, ale kawusia jest. Kawusia jest, więc najważniejsze jest z nami. Subskrypcja Trauma Team wygasła. Z przykrością informujemy, że twoja subskrypcja usługi Trauma Team nie została odnowiona z powodu braku możliwości pobrania opłaty. No nie miał lepszego momentu na to. Drugi. O, dobra, wracajcie włosy. No właśnie, to jeszcze nie ten czas, żeby włosy znikały. Bo nie do końca rozumiem. Ała! Dlaczego do nas? Ale nam się rykoszetem oberwało.
Na miejscu jest wyjątkowo niebezpieczny Stanislaus Zbyszko, kierujący grupą kosiarzy. To siatka przestępcza trudniąca się przemytem. Za zneutralizowanie zagrożenia władze Night City wypłacą nagrodę.
Stanisław Zbyszko! No proszę. No to tak będąc przy tych kopach. Zresztą dobre imię, nazwisko do sprzedaży trzech cytryn. Albo do wyprawy do Radomia. Synapsy można było. Tylko najgorzej, że ja nie wiem, czy... Ura? To ja coś rozwieci? Oj, Johnny, ta twoja spluwa to... Brakuje w niej jednego strzału. Fajerwerki nielegalne? A nie wiem, jak to dzisiaj działa, szczerze. Znaczy i tak nie mam, tak. Chyba że mowa o naszych granatach. Jak się ustawili idealnie na wirusa. No i takiego Sylwestra to ja rozumiem. Oj, jak się potknęła? To tego nie było jeszcze wśród bugów. No tak wjechałem na ostro, bo chciałem jeszcze pogadać, poczytać. A to już się zaczęło.
Równo pić!
Równo bić? Równo pić, proszę. Dzień dobry, dzień dobry. To ktoś jeszcze jakby... O! Ona w ogóle wszystko przeżyła. Świetnie. Pomyśleć, że na początku gry chciałem w ogóle grać po cichu. A po co to komu? A na co? Może baseball lepszy? Aha, moment, to chyba nas chcą przegrać. Kurczę, znowu się dałem. Odczep się od nas, netrunnerze. Stanisław Zbyszko. Zapis rozmowy. Tylko wiecie, mordę w kubeł, okej? Johnny'ego nie ma w domu. Pobawiliśmy się, postrzelaliśmy. Teraz zajmiemy się poważnymi rzeczami.
Kawusia, żeby nie było. Można otwierać zakupione filmy. Uuu, to my mamy tam kilka takich braindance'ów. Póki jest Fidels, tak? To ja bym go może wykorzystał do tego. Tym bardziej, że wzięliśmy sobie takie bardziej... Oj. No te naprawdę spod lady. Tak przystało na mechanika. Gdzie to może być coś, co nie działa? Bo ja to bym po prostu strzelił w tę kolejkę albo tak ją naprawił. I możemy wsiadać. Oła! Druty kolczaste. Nawet nie wiedziałem, że tak nas ranią. Żółta skrzynia z błyskawicą. Żebym jeszcze żółte skrzynie rozpoznał. Nie skończyliśmy Zbyszka? Nie, no mamy. Policja się odezwała. Zbyszek nie był psychopatą. Zbyszek zwany Staszkiem. Ja wiem, że to dziwne, ale psycholem nie był. No to okej. Udało się. Dziękuję.
Założę się, że będziesz piszczeć jak mała dziewczynka.
Weź tabletkę. Weź tabletkę. To tylko tyle? Taka prędkość? No to zobaczymy, jaka energia. O! Przydałyby się wiary.
Kurwa, kurwa, kurwa! Kurwa!
Z tyłu lepiej buja podobno. No dobra, to co, ja chcę jeszcze raz, tak? Było warto naprawiać? Jakiś zadowolony w ogóle. Polecam najnowszą misję poboczną na kanale. A to jest takie trochę zagranie jak reklamowanie gry, że o, będzie dużo scen seksu. No i to, o, no to od razu się rzucą. To już nie działa. Tak przynajmniej mi się wydaje. O. Ej, Ellis, Ellis, czekaj! Może jeszcze nas nie widział. Bo tak, o nie, to chyba taki, co bronią białą walczy. Najgorzej. Maczetą jeszcze lepiej. Kijem go, no to broń biała na broń białą. Dobić gościa! Podsumowując, mieli zlikwidować kogoś, nie do końca to wyszło. Ellis, Brick, co robimy? Na mój nos jest źle. Royce chce cię wydymać. I wygląda na to, że ma czym. Wiele ludzi jest za nim. Jakie to jest trudne. Musimy coś zrobić. Brick, Ellis, gdzie ty żyjesz? Do...
Dobra, to będzie spacja, można przeczytać. Więc damy radę, bo widzę, że to towarzysze, to więcej trzeba tych słów podmienić niż treści tu jest za tym skryte. W każdym razie chłopaki mają jakiś problem. O, jaki fajny wóz. A, to na sprzedaż. Dlaczego na sprzedaż wszystko musi być? Zobaczmy i gdzie tutaj Reginy możemy się spodziewać. Spróbujmy. Czasem przeraża mnie... Okej. Czasem przeraża mnie ten system prowadzenia nas do misji.
Josh, ty młocie. Musiałeś się wygadać? A weź, daj mi święty spokój.
No dobrze, zobaczmy.
Ty patrz, otworzył ją, serio.
Jak taki menel, tak. Szanowny użytkowniku. Wielokrotnie złamałeś poniższe zasady użytkowania naszej platformy. Zakaz wysyłania zdjęć genitaliów bez wyraźnej prośby drugiej strony. Musi być prośba? Wykonaj triangulację i uruchom sekwencję startu obiektu. Przechwycono nieautoryzowaną transmisję. Zespół został... Moment! Jak zespół został poinformowany? Ale to mam nadzieję, że o nas nie wiedzą. Musimy uciekać. Tu ktoś uciekł. McDonald nam uciekł. Mam nadzieję, że to nie chodzi o tego McDonalda. Gorzej jak ten koleś, co tam uciekł, to się okaże tym, na kogo tutaj polujemy. O, Tobi gdzieś. Tobi! Co? Moment! Gdzie? Jak? Skąd? Nagle tylu? I dlaczego strzelają na tak małej przestrzeni? Tyle strzałów w głowę. Chyba przeżył. Escape R wciskaj. Wow! Słyszę coś grubego. Zostaje permanentnie dezaktywowane. Wow! Śliw. To moment. Może, co tu się wydarzyło? Skąd? Zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę. Skąd Fidels wiedział, że to miliony monet polecą? <laughs> Nie no, rozumiem, że w grze jest jakiś bug. Chyba że właśnie się aktywował tu w donatach. A przy okazji to znowu jakieś szanty tam z Walhali, bramy i tak dalej. To coś przerabialiśmy w tym temacie. Dziękuję. A możemy? Witam. Oj, kurcz.
Dzień dobry. O, to tak zasłoniło. Dziękuję i pozdrawiam. Kurczę, to ten grudzień to taki, no naprawdę solidny. Solidny wyszedł. Przeogromnie dziękuję, przeserdecznie pozdrawiam i mam nadzieję, że no w 2021 też się widzimy. Kurczę, co tu się w ogóle wydarzyło? Czy to tak wszystko razem? Bo może się zawiesiło i teraz to przychodzi. Wykrzykników. Wojo! Wow! Wow! No, nie, no, ale wykorzystam to w najgorszym wypadku na antybiotyk, jak się dowiem, że to, co mi dolega, to faktycznie angina. Ale na nowy rok, na soczek spod kiszonej kapusty na kaca, ale za to ja życzę w takim razie, żeby się przydało trochę, znaczy może inaczej, może nie tyle, żeby się przydała kiszona kapusta. Tu mamy mieszkanie od kiedy? Ale żeby takie podejście było, że jutro ten soczek, o, żeby jutro smakował, tak? I żeby cały rok dobrze smakował. Wszystko na braindance nie wydać? To nie będzie takie proste. Te braindance są naprawdę fajne. Ten tu leży w ogóle półmartwy.
Uważaj!
To się nazywa piękny bug. Gość na ziemi, ale jeszcze można było go tam załatwić, tak?
No dobra. Chwila prawdy.
Przez chwilę myślałem, że to dziecko z Death Stranding. I mamy z nimi walczyć? Pan Twardeusz? O, co? Dlaczego? Ja tylko czaty czytałem. I ale no nie, to są miny, uważaj! Człowieku!
I chuj, najwyżej umrę.
Kolejny bug. Najlepiej. Nie no, podoba mi się ta wizja, że o tak ten leżą na ziemi i cześć. Masz granat, może to go obudzi. O, wstał w końcu. Ale w ogóle co za opcja, że gość się blokuje na ziemi. Pan Twardeusz brzmi jak coś, co nie powinno się wyświetlić tutaj nam na ekranie, chyba że źle go sobie wyobrażam. Dane. Louis, a to jest kilka ciał czy jeden? Nie, to jest Louis Cabal. A, już rozumiem. Lea. Kurczę, szkoda, że Lea taka zimna już. Ciekawie to rozwiązali, że sprzedali budynek, ale bez wyposażenia. No. Ma to jakiś sens. Sprzedane bez wyposażenia, tak sprzedać kompa bez procesora. Ojej, a ile to komputerów takich widać, że no komputer, ale nie ma dysku, nie ma napędu, znaczy napędu, no w tej chwili napędy nieistotne, ale kiedyś no to tak sprzedawali te komputery, także nie ma tego, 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 ale ogólnie to komputer jest fajny.
No dobra, niech będzie. W ogóle część rzeczy... Co ty taki jest? No. Więc cyk, sprzedany. I co? I teraz można go 4000, żeby odkupić, ale rozumiem, że wychodzimy, wracamy i kupimy, tak? Cyk. Pokaż handel. Rzeczywiście. To w ten sposób działa glitch z obrazem. Sprzedaje się go za 4000, wraca, odkupuje za 4 dolce, tak? Kupić dopiero możemy, jak reputacja będzie na...
Pośpiesz się.
Kolego, jesteśmy twoim najlepszym klientem, a ty nas tak tutaj poganiasz? O nie, nas tutaj prowadzi do misji głównych. Tego nie chcemy. Burrito tylko, weź sobie tu. Ściągnij na szybko. Kurczę, 5 euro dolarów poszło. Obiekt jest offline? No to palimy synapsy, zobaczymy, co się stanie.
Boże, nie, zabije mnie!
O, przyszła tu, to gorzej. Jakie punkty ona zadaje? O nie! O nie! O nie! No masz tu tyle ludzi do wybicia, to się na nas musi... Przecież my tego nie przetrwamy, a ja nie zapisałem nigdzie. Dlaczego? Wiadomość, przeczytaj. Droga siostro. O, no to już wiemy, o co poszło. Ale to jest ta po przeróbkach, czy ta przed przeróbkami? Bo jeżeli po przeróbkach tak wygląda, to możemy się dogadać. To jest Dao. No i który tu wszczep niby nie pasuje? No to nogi może mogą trochę przeszkadzać w nocy. No nie, nogi trochę słabe, nie? Ale ja nie stópkarz, więc nie ma problemu. A tak reszta działa, no. Kit scenariusza. Scena otwiera się, zbliżenie na Kennego. Okej, okej, okej. Tak by ktoś chciał zobaczyć, jak ten ślub wygląda, no to tak. Dao rzuca się na siostrę, ale w tej chwili do akcji wkracza ochrona i wszyscy lądują w wodzie. Ostatnia scena sezonu kończy się... Moment! To jednak może warto przeczytać. To był jakiś scenariusz na ten ślub? To może to w ogóle była scena z filmu.
Ej, ej, co jest?
No ej! No ej! Co nas ta gra tak oszuka? Nigdy się nie odwracali w naszą stronę.
Ręka.
O nie. Znowu ty?
Nie jest moja.
No nie. Nie przesadzajmy. Dobra, pomożemy. Z dobrego serca. Jak mi się odwdzięczysz? Może lepiej nie wiedzieć.
Czemu zawdzięczam twoją interwencję? Akurat przechodziłem obok i usłyszałem chujowe żarty o metalowych mnichach. Nie mogłem tego tak zostawić.
Się. Widzisz, ile tu mieli sprzętu? Zaręczam ci, że go sobie nie wymodlili.
Prawda? To wyjaśnia, dlaczego mogę im go teraz zabrać.
Sprawiedliwie. Lecimy w tę okolicę. Japa tam. Dawno nas nie było. Dobra, dajcie nam szybką podróż. W sumie może bezpiecznie jest przeskoczyć przez ulicę. Nie, nie jest bezpiecznie. Świetnie. Okej, żyjemy. Staszek jak zwykle lamił. No, po to on tam jest, tak. Jako tło. Gramy wyścigi smoków w przyszłym roku, ale to w Cyberpunku czy gdzie? Czy w Harrym Potterze? Bo była taka propozycja. I faktycznie.
Wydajesz się zagubiony.
Znowu mnich? No nie wierzę. Ja nie uważam, żeby przyszły rok był taki V2 2020, remaster, remake czy inne takie rzeczy. Rokiem. Tykająca bomba. Niech sobie potyka do przyszłego roku. Dziewczynka bawi się spluwą? No okej. Serio?
Cześć!
Serio? Nie będziemy jej przeszkadzać. Tu jest w ogóle nasze mieszkanie. Nie wiem skąd. Chyba, że... Nie. Ripper Dogs. A, nomadzi. Dobra, to już rozumiem, dlaczego to jest nasze mieszkanie. To wiele tłumaczy.
Daj mi młodość, mądrość, wiedzę, zdrowie, siłę, radość, szczęście
Taka medytacja na nowy rok. Ja może się podepnę pod niego, bo... O właśnie, to jest to, co życzę.
i mocny wewnętrzny spokój.
To jest to, co życzę na 2021 rok. Kolega z ust to wyjął.
Wciągamy ducha wody w siebie.
Już wciągać ducha wody nie trzeba, chyba że ognistej, tak?
Duch wody i
To wszystkiego najlepszego na ten 2021. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Hej, hej. Wszystkiego najlepszego, kanałowego i prywatnie, abyś miał jak najwięcej filmów i jak najmniej pracy przy nich w nowym roku. Pozdrawiam Magda i Mati. Norwescy widzowie. O kurczę! To jestem zaskoczony. Kiedyś mam takie marzenie małe. Te fiordy zobaczyć. Morze zorze. Dobry aparat wziąć. Przez aparat lepiej widać, tak? Czy poddałbym się procesowi ulepszenia? Trzeba by było, znaczy... Trzeba by było się zagłębić w temat tych wszczepów, jakie są złe strony, ale w sumie może nie byłoby takie złe, żeby tutaj gdzieś poprawić, na przykład coś mniejsze zrobić, tak? Ale w ogóle jakie ciche te rollercoastery. Tak jak w życiu gdzieś tam byłem, to tak nie dość, że telepało, to hałasowało, jeszcze gdzieś tu opona się kręciła, czuć było, jak po tej oponie się przejeżdżało. Wielu uważa i ma ku temu powody to za taki no najsłabszy rok w ostatnim dziesięcioleciu, powiedzmy.
Tak samo zresztą fani podróży, tak? Dla mnie to trochę takie zabawne, niezabawne, że w sumie 2020 miał być takim rokiem, w którym no zwiedzę trochę tego kraju, trochę porządniej. No i jak rozpocząłem całe zwiedzanie, gdzieś nawet na Instagramie pojawiły się pierwsze informacje, gdzie to tam się udało wyskoczyć, to tu, to tam. No to właśnie, to dość szybko ukróciło nam te. Tak bez końca, no to te 5000, bo i tak to jest jak z tym. To jest tak jak tłumaczą 500+. To te pieniądze i tak do niego wrócą, tak? Że wyciągniemy od niego te 20 tysięcy, co miał, ale jednocześnie później kupimy u niego ten cyberdek najlepszy, więc te pieniądze do niego wrócą. Jest spoko.